Siema, jesteśmy ekipą z Małkini, przyjechaliśmy na tutejszy skatepark. Jak tu widać, budują dirt, pump track już zrobili. No, fajnie się lata ogólnie, jest przyjemnie. Nowe triki, zawsze nowa miejscówka. Chcieliśmy zaprosić na zawody bmxtream, które odbędą się w Wyszkowie 16 września.
Siemanko, z tej strony Młody, Piotrek, Wiktor i Maciek. Zapraszamy wszystkich na zawody, które odbędą się 16 września na naszym skateparku i właśnie powstającym dirtparku. Będzie zajebiście, będzie mega zabawa, grube triki. Zapraszam wszystkich. Pozdro.
Dziewczyny, nie wstydźcie się przychodzić, będzie naprawdę lepiej niż na boysach.
Będzie naprawdę syto.
Lepiej niż na boysach.
Syto, syt, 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 syto.
Lepiej niż na boysach. Dziewczyny.
Będzie naprawdę syto.